Drodzy Państwo, za mną macie możliwość obserwować ostatnią zrealizowaną inwestycję Szpitala Chojnickiego pod nazwą Modernizacja lądowiska dla śmigłowców sanitarnych. Wiecie doskonale, że od jedenastego czerwca to lądowisko jest już, jest już czynne, służy mieszkańcom powiatu chojnickiego, ale nie tylko. Natomiast dziś mamy, dzisiaj spotykamy się, aby symbolicznie dokonać otwarcia tej inwestycji.
Każdy z tak doskonałych szpitali, jakim jest Państwa szpital, szpital wielospecjalistyczny, będzie służył pomocą do osób, które ulegną, prawda, wypadkom czy katastrofom, czy to lotniczym, kolejowym, czy innym zdarzeniom nieprzewidywalnym w obecnej sytuacji i rzeczywistości. Dlatego ten trud podjęty przez dyrekcję szpitala, a także niezwykle życzliwe władze samorządowe lokalne, a także ogromny trud i wysiłek i wiedza, jaką dysponują pracownicy tego szpitala, wymaga naprawdę z głębokiego serca wyrażenia Państwu ogromnego podziękowania. Ten szpital jest szpitalem strategicznym dla województwa pomorskiego.
Chcemy prosić o opatrzność Bożą, o szczególną opiekę nad wszystkimi, którzy będą się w ten sposób przemieszczać do różnych miejsc, do szpitali.
W ratowaniu zdrowia i życia ludzkiego jednym z najważniejszych elementów jest czas. Nie tylko e, umiejętności personelu, nie tylko wyposażenie karetek, ale czas, w jakim tej pomocy udzielimy. Dlatego naszym priorytetem w ostatnich miesiącach było, była modernizacja lądowiska, która radykalnie skróci czas niesienia pierwszej pomocy mieszkańcom powiatu chojnickiego, ale również człuchowskiego.
Chciałbym zaznaczyć, że ta inwestycja nie byłaby możliwa bez środków zewnętrznych, bez środków unijnych. Jest to inwestycja zrealizowana w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko, z którego otrzymaliśmy dofinansowanie w wysokości ośmiuset osiemdziesięciu sześciu tysięcy złotych. Na uwagę zasługuje fakt partnerstwa dwóch samorządów, samorządu powiatowego i samorządu miejskiego, które pomogły szpitalowi kwotą po około kilkadziesiąt, po około pięćdziesiąt tysięcy złotych. Summa summarum ta inwestycja zamknęła się kwotą niespełna ponad milion złotych. Została zakończona jedenastego czerwca bieżącego roku. W dniu dzisiejszym dokonujemy symbolicznego przekazania, chociaż faktyczne przekazanie już następ-, nastąpiło, nawet z lotem nocnym, który się odbył dwudziestego sierpnia tego roku.